Witam Państwa dzisiaj na pierwszym naszym wirtualnym szkoleniu w naszej firmie. Dzisiaj jako pierwszy krok ustawimy sobie punkt bazowy na naszym elemencie obrabianym. W tym celu pobrałem przed momentem czujnik zegarowy, sondę analogową, którą jesteśmy w stanie ustawić punkt bazowy, bazowy z dokładnością co do jednej setnej milimetra. W tym celu bierzemy sobie handwheela, potocznie zwanego wędką, i w zależności od tego, gdzie ma być ustawiony punkt bazowy, dokonujemy odpowiednich pomiarów. Naszym zadaniem będzie ustawić punkt bazowy w lewym dolnym narożniku naszego elementu obrabianego. W tym celu musimy dokonać trzech pomiarów. Na początek weźmiemy sobie pod uwagę pomiar w osi Z-owej. W tym celu wędką z góry nad materiałem dojeżdżamy sobie do elementu obrabianego. Sonda, aby pokazała poprawny pomiar, wymagane jest, aby wykonała pełen obrót czujnika zegarowego w celu zniwelowania promyka kuleczki pomiarowej. Dojechaliśmy do wartości zero. Aktualnie zapiszemy żądaną wartość na naszym panelu. Jak Państwo widzą, poprzednio ustawiony punkt bazowy jest na losowej wartości, aktualnie minus piętnaście i sześć dziesiątych milimetra. My klikamy ustaw przesunięcie punktu zerowego, najeżdżamy na oś, którą chcemy fizycznie pomierzyć, wprowadzamy wartość, jaką chcemy, aby tam była i zatwierdzamy ją przyciskiem Input. Od tej pory wartość zetowa jest już ustawiona. Kolejnym krokiem oczywiście musimy zadbać o nasze narzędzie. Musimy najpierw odjechać od elementu obrabianego, czyli odjeżdżamy sondą nad materiał i dopiero przemieszczamy się do kolejnego pomiaru. Kolejnym pomiarem będzie pomiar osi X-owej. W tym celu sondę umieszczam po lewej stronie mojego elementu obrabianego i tak samo podjeżdżamy sobie do detalu, wykonujemy pełen obrót i tak samo jak w przypadku wartości w osi Z, teraz zamierzymy X. Ustaw przesunięcie punktu zerowego, najeżdżamy na parametr związany z X, wpisujemy żądaną wartość i zatwierdzamy finalnie pomiar. Ponownie odjeżdżamy, ostatni pomiar do wykonania, pomiar w osi Y. Przejeżdżamy do przedniej ścianki naszego detalu i analogicznie jak wcześniej podjeżdżamy pod element obrabiany. Jeden pełen obrót czujnika zegarowego. Ostatnie kliknięcie na panelu, ustaw P P Z, pomiar w Y, wartość zero, zatwierdzamy. Proszę Państwa, nie zapomnijcie, odjeżdżamy od elementu, ale baza G pięćdziesiąt cztery przypisana do naszego programu jest ustawiona. Po wszystkim wędka na off, wędka trafia na swoje miejsce, posuw na zero, dbamy o bezpieczeństwo. Do zobaczenia, kolejne odcinki niebawem.